Dzień dobry, cześć. Kolejny dzień w Paryżu. Znajdujemy się dzisiaj przy wzgórzu Montmartre i wchodzimy na Bazylikę Sacré Cœur. Są dwie opcje wejścia. Można użyć, to widać za mną, kolejki i można też wejść schodami. Ja dzisiaj wybiorę schody. Dobra, zapraszam do spędzenia dnia w Paryżu. Jak widać, schody też służą nie tylko do wejścia, ale do ćwiczeń dla lokalnych sportowców. Fajnie. Musiałem się rozebrać. Dzisiaj w Paryżu jest piętnaście stopni. Jest drugiego lutego. Za mną już widać bazylikę. Niestety z tego, co widzę na pierwszy rzut oka, jest duży minus tego miejsca, a mianowicie ilość turystów, którą tutaj widzimy. Patrzcie za mną, jaki widok. Wieczorem musi być super. Tam, gdzie pokazywałem, jest katedra Notre Dame, która się spaliła w zeszłym roku.
O, jedna kolejka jest? Ja nie muszę wchodzić.
No jest bazylika, ale <laughs> czekajcie, może zobaczycie. To za mną. Tam, tam, aż tam. Aż tam. To jest kolejka do wejścia. <laughs> Jeśli chodzi o miejsca tego typu, to mam podobne podejście co Dawid Fazowski z kanału Przeświat na fazie. Nie dla mnie. Dobra, jednak okazało się, że <laughs> w kolejce było stanie na jakieś pięć minut, więc się zdecydowałem. Idziemy zatem do środka. Czyli jednak jest komunia, znaczy jest msza. Zaraz chyba będą komunię wydawać.
Bazylika Najświętszego Serca Jezusowego jest najwyżej położonym punktem Paryża. Położona jest na szczycie wzgórza w słynnej dzielnicy Montmartre, którą na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku zamieszkiwała bohema artystyczna miasta. Ze szczytu wzgórza można oglądać panoramę Paryża i widok na tereny oddalone o trzydzieści kilometrów. Budowę bazyliki zainicjowało dwóch przemysłowców, którzy w podzięce za ocalenie Paryża w wojnie francusko-pruskiej zdecydowali zbudować się tu świątynię. Budowa trwała przeszło trzydzieści dziewięć lat.
Do budowy zastosowano na elewacjach trawertyn, nazywany również białym granitem, stąd potoczna nazwa Biała Bazylika. Jej kopuły mają wysokość siedemdziesiąt dziewięć metrów, a wieża północna osiemdziesiąt trzy metry. W owej wieży znajduje się najcięższy dzwon w Paryżu, dziewiętnastotonowy Sałbadyjczyk. Jego serce waży pięćset kilogramów. Miejsce to warto odwiedzić nie tylko z powodu historycznego i sakralnego znaczenia, ale także dla samych widoków, jakie rozciągają się ze wzgórza.
Ale się fajnie trafiło. Akurat była msza. Bardzo fajna bazylika. Trochę początkowo hejtowałem, ale warto tutaj się wybrać. Czekajcie, coś jasno. To akurat trafiliśmy na mszę, która to jest godzina? A, dwunasta. Jedziemy dalej. Tylko że jeszcze nie wiem gdzie. Łuk Triumfalny może zobaczymy?
A few moments later.
No cześć. Minęło trochę czasu. <laughs> Właściwie cały dzień minął od momentu poprzedniego nagrania, ale jakoś nie było weny, żeby nagrywać, też jakichś takich fajniejszych miejsc nie zwiedzaliśmy. Ale okazało się, że w każdą pierwszą niedzielę miesiąca we Francji są otwarte różne atrakcje turystyczne, to jest jaśniej, <laughs> za darmo. I w taki oto sposób właśnie wyszliśmy sobie do Łuku Triumfalnego. Jestem troszeczkę zdyszany, bo żeby tutaj wejść, trzeba wejść po schodach krętych i stromych. Także warto. No, można mieć to na uwadze, bo na przykład um, wejście tutaj normalnie kosztuje podobno piętnaście euro. No tak w takim, w takim układzie jest za darmo. Jest już po dziewiętnastej, więc zobaczymy Paryż nocą.
Nie wiem, czy to będzie widać na filmach, ale jesteśmy jakby w centrum takiej rozgwiazdy. W każdym kierunku są odnogi takich większych arterii. No i zaraz wam pokażę. O, widać tą e, wieżę Eiffla, jak się świeci. Chodzę sobie po łuku triumfalnym. No to jest jedna z takich rzeczy, którą ciężko ogarnąć. Znaczy, chodzi mi o nagrywanie filmów, gdy się jest z większą grupą. Jest nas tutaj szóstka. No i ciężko po prostu czasami wyjmować tą kamerę z plecaka, <laughs> mówić do niej, wszyscy na ciebie czekają, czujesz taką presję otoczenia. O, była gleba. Więc te filmy z Paryża nie będą w takim <laughs> tonie, jakbym chciał, ale lepszy rys niż nic, jak to mówią. No ładna jest ta wieża Eiffla, trzeba przyznać. Cieszę się, że tutaj trafiłem. Eee, no chociaż wiadomo, pogoda zawsze mogłaby być lepsza. Zwłaszcza, że teraz jakaś zerwała się taka mrzawka, co jest mało przyjemne, ale mógłby śnieg padać. Chociaż jakby padał śnieg, to może by było nawet lepiej, bo było bardziej klimatycznie. Chociaż ciężej by się chodziło. Dzisiaj jest bardzo ciepło, piętnaście stopni, ale deszczyk. Widać zresztą po obiektywie, który jest cały zamoczony. To <laughs> będzie tyle na dzisiaj. Jutro jest nasz ostatni dzień w, w Paryżu, we Francji. Czy w ostatni, no we wtorek wracamy. Dzisiaj jest niedziela, jutro jest taki cały dzień, we wtorek, no wiadomo, trzeba będzie się spakować i wyjechać. Także jutro się chyba jeszcze zobaczymy na Louvre i może pokażę wam wieżę Eiffla, jak będzie czas. A jak nie będzie, bo już widziałem, przyznam szczerze. Wczoraj byliśmy wieczorkiem, się udaliśmy, żeby zobaczyć wieżę Eiffla w nocy. Dobra, muszę poszukać tych moich, bo nie wiem, gdzie oni są. Także to chyba by było na tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, cześć.